Fun Crush. A taka pszczółka jest tu? 9 breloczków do trafienia. Stitch Gen Z Street. Zakochany. Początku. Dlaczego to wyszło? Siemaneczko! Z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać nowości z Miniso! Stitche Gen z Street, Mickey Fun Crash oraz przesłodki Kubuś Puchatek. Kochani, byłam na otwarciu Miniso w Polsce i specjalnie dla Was zakupiłam największe bangery dostępne w Miniso, czyli pluszakowe breloki, w tym Gen z Street, Mickey Fun Crash oraz Kubuś Puchatek. Ze spraw technicznych, które zawsze Was interesują, to powiem Wam na wstępie, że nie jest to tania otwieranka. Oczywiście wszystko jest oryginalne, zakupione w Miniso. Stitch kosztował 99,90, a pozostałe blind boxy po 84,90. Czyli w sumie na ten odcinek wydałam około 500 zł. Więc kochani, udostępniajcie, podbijajcie, komentujcie, lajkujcie i wszystko, co tylko można, by ten odcinek dotarł do jak najszerszej liczby odbiorców. Kochani, nie ma co zwlekać, otwieramy, bo mega ciekawi mnie, co znajduje się w środku. Ale zanim to, to koniecznie kliknijcie ikonkę suba, dzwoneczka oraz łapkę w górę, być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. A przede wszystkim te łapki oraz subiki pomogą mi w rozwoju mojego kanału i będę mogła dostarczać wam jeszcze więcej lepszego kontentu, więc do dzieła i dzięki! Lecimy na dół. I kochani, w pierwszej kolejności rozpoczynamy otwieranie od Fun Crash. Opakowanie prezentuje się genialnie. Mamy ogromną, puchatą kulkę Mikiego. Oczywiście logo Fun Crash, Disney Miniso, 9 breloczków do trafienia, mega handy i pomysłową rączkę, mianowicie uszy Mikiego. Tutaj mamy śpiocha Mikiego. Mamy napis biorąc wdech i dokładnie przy takich otwierankach musimy wziąć wdech. I generalnie ta seria to są puchate kulki, breloczki Mikiego w przeróżnych kolorach. Tak jak widzicie, wariantów jest wiele. I najlepsze jest to, że jest to pierwsza otwieranka, w której naprawdę podoba mi się wszystko. Wszystko chciałabym trafić. Więc nieważne, co dzisiaj się trafi, ale najważniejsze, by nie było powtórek, bo mamy aż 3 blind boxy z tej serii. Więc kochani, najważniejsze, by było różnorodnie. No ale w sumie z tych wszystkich najfajniejszych to najbardziej podoba mi się klasyk i chciałabym go mega trafić. Otwieramy! Jak zwykle na górze mamy ten świetny Easy Open, o którym zawsze wam opowiadałam przy otwieraniu pudełek z Chińczyka. Tam po prostu ich brakowało albo były mega felerne, a tutaj zobaczycie po prostu, jak masełko się to otworzy. O, i to jest genialne. To jest ten czerwony pasek, o którym właśnie wspominałam, że po prostu tu nie ma szans, by to się rozerwało i po prostu, że tu nie ma szans, by to się nie otworzyło, nie? Albo by nam się rozerwało pudełko. Nie, to jest po prostu ten czerwony pasek, który nam to ułatwia. Dobra, kochani, otwieramy! Ja cię kręcę, ale się jaram. Mam nadzieję, że nie będzie... Nie, jest tutaj karta, ale my na nią nie patrzymy. Więc zrobimy to w taki sposób. Dobra, karta w dół, karta w dół. Genialnie, jest na dnie. Ja cię kręcę, spójrzcie, jakie to jest wielkie. <gasps> Mega. Dobra. I uwaga, bierzemy głęboki wdech.
Nasz pierwszy łup to... Ja nie wierzę, klasyczny! Oh my god! Oh my god, klasyczny. Jak wiecie, ja jestem fanką klasyków, więc klasyk to u mnie podstawa i mamy klasyczny. Ja cię kręcę! Oczywiście, tak jak wspomniałam, wszystkie biorę w ciemno, bo są przepiękne, ale klasyk totalnie mnie cieszy. To jest taka... No to jest taka podstawa otwieranek. Jeżeli trafi wam się klasyk, to po prostu jesteście spełnieni. Jeju, mega. A ja, kochani, ze wszystkich postaci Disneya uwielbiam myszkę Miki. Dosłownie z myszką Miki mogłabym mieć wszystko. Bluzki, breloczki, torebki, totalnie. A co do wykończenia, mamy plastikowe, matowe uszka. Mega czad. Plastikową, matową buźkę oraz łapki. Ja cię kręcę. I oczywiście mega milusią, puchatą kulkę, a z tyłu są groszki. Mega. I oczywiście metka. Wow, to też jest super. I tu jest właśnie napisane, żeby ścisnąć go, by nabrał fajniejszego kształtu. O, czyli można tak jakby go formować. Okej, no rzeczywiście, troszeczkę bardziej jest taki jakby mniejszy, tutaj jest bardziej taki, no chudszy. No dobra, coś tam można formować. Okej, to pewnie zasługa jest właśnie tych kulek tutaj, które są na dole. Tak. A, no i oczywiście jakbym mogła zapomnieć o tym genialnym breloczku, nie? Patrzcie, to są uszy Mikiego. Disney i Mickey. No szkoda tylko, że nie ma gdzieś tutaj napisu Miniso, nie? To by było też genialne. Dobra, sprawdźmy naszą kartę kolekcjonerską. Okej, tutaj już odpadło oto o, ten froncik. I tutaj... Wow, to też jest karta kolekcjonerska! <gasps> I spójrzcie, widzicie, to mamy dwie karty kolekcjonerskie takie same. Wow, ale mega piękne. Ojecie, czad. Odhaczamy. I tu robimy szybką podmiankę. Oj, to jest taka kulka, która nie chce tu stać. Git. Kochani, nasz blind box numer 2. Ale to jest takie ekscytujące. O, dobra, gitara. Dobrze, dobrze. Zapomniałam o tej karcie i tak mega mocno wyciągnęłam. A mogła nam wystrzelić, ale dobrze. Została na dnie. Okej, i kochani, chwila prawdy, co my tu mamy? <gasps> Ja cię kręcę, mamy całego różowego! O my god! Ale super, że jest to różnorodne, bo będę miała do kilku stylówek. Ale czad! Wow, jaki nietypowy. On wygląda po prostu jak jeden wielki pastel, jak taki gałka lodu. Ja cię, ale piękny. Mega. I on jest taki walentynkowy. Zakochany. Mega. Tu mamy serduszka, w oczach mamy serduszka. Czadersko. I mega słodkie łapki i stópki. No generalnie czad. Odwzorowali rękawiczki. Wszystko. Petarda. I nasze karty, bo tutaj są dwie. Właśnie ta główna z klasykiem, którego mamy, oraz karta kolekcjonerska naszego łupu. I kochani, nasza trzecia kulka Fun Crash. Ja cię nie mogę. Ja wam powiem, że nawet stresuję się otwierając je, żeby nie trafiła nam się żadna powtórka. Dobra, karty na dół, git, git, odstawiamy. I uwaga. Uwaga, nasz trzeci łup.
O, ja nie wierzę! Ja nie wierzę, ja przed chwilą o nim myślałam, że on z tego pudełka najbardziej mi się podoba. I to ten, właśnie ten, bo są dwa czarno-białe. I to jest Sweet Pea, czyli cukrowy groszek. On ma taką posypkę na uszach. Ale mega czad. Ja nie mogę. Trafiły nam się najlepsze groszki ever. Czyli można to nazwać, że to są takie Miki groszki, nie? Mamy po prostu najlepsze breloczki Mikiego z tej serii, jakie mogą się trafić. Mega. Sieć. Dobra. I kochani, odhaczamy. Karta. Oj, tutaj. Więc pamiętajcie, kochani, jeżeli nie chcecie sobie spoilerować, to wyciągajcie delikatnie, tak by nie wyleciała ta karta. Tutaj mega super, ponieważ tutaj one na dnie są położone, ale w niektórych są tak po prostu na równi z saszetką bokiem i często one tak wypadają, więc uważajcie. I kochani, przechodzimy do Kubusia Puchatka, a na koniec Stitcha. I tutaj mamy totalnie słodkie opakowanie. Pastelowe, jaśniutkie, różowe, niebieskie, no i żółte, ponieważ oczywiście jest to kolor naszego Kubusia Puchatka. Możemy trafić, czy jeszcze więcej jest? Nie. To są wszystkie postacie, jakie możemy trafić. I jest to Kubuś Puchatek przebrany za swoich przyjaciół. Przykładowo jest to króliczek, prosiaczek czy kłapouchy. Ze wszystkich rzeczy to chciałabym trafić. Szczerze, kłapouchy ciekawie wygląda, ale... Powiem wam, że nie wiem. Zobaczymy, co się trafi. Dobra, otwieramy. A taka pszczółka jest tu? <gasps> Można, ponieważ ich jest 10, a nie 9, więc to jest ta właśnie 10. postać. Okej, no to no w zasadzie co nie trafię, to będę się cieszyła. I oczywiście easy open. Czyk, czyk. I tutaj też musimy delikatnie to otworzyć, żeby nie wypadła nam karta kolekcjonerska. Okej, okej. I uwaga, tutaj zapewne już od razu nam wyskoczy kolor, jak otworzę to. <gasps> Tak! O jacie! Czy to jest wiewiórka? To jest wiewiórka. Co nie trafię, to będę się cieszyła. Będę się cieszyła. Okej, trafiła nam się wiewiórka, a w zasadzie Kubuś Puchatek przebrany za wiewiórkę. I czy to jest Chip albo Dale? Ale z drugiej strony patrząc na opakowanie, to po prostu tutaj Kubuś Puchatek jest przebrany za przeróżne postacie. Przykładowo jest tutaj owieczka, krowa, więc w zasadzie on jest przebrany za postacie, które się przewijały w Kubusiu Puchatku. I po prostu tutaj mamy Kubusia Puchatka przebranego za wiewiórkę. No trochę szkoda, bo liczyłam, że trafi nam się postać bardziej charakterystyczna z ekipy Kubusia Puchatka, jak tygrysek, prosiaczek czy kłapouchy. No tutaj mamy zwykłe zwierzątko. Trochę szkoda. O, spójrzcie, ale genialny breloczek. Jest tutaj głowa Kubusia Puchatka. Czadersko. I generalnie jest mega długa ta zawieszka. Spójrzcie, to versus to, nie? No takie dosyć długie. Dobra, git. I a propos karty kolekcjonerskiej, to o tyle fajnie jest to zrobione, że jest to właśnie ta etykieta, ta początkowa karta. I spójrzcie, widzicie, wyciągamy to. Mamy tutaj tą pszczółkę i ta pszczółka jest sekretna, okazuje się.
A na odwrocie mamy właśnie nasz łup. Dajcie znać, kochani, czy może wam trafiła się sekretna, albo co trafiliście lub co otwieraliście z Miniso. Mega mnie to ciekawi. I kochani, przechodzimy do największego bangera, czyli Stitch Gen z Street. I kochani, opakowanie jest mega tematyczne, uliczne, takie wysprejowane. Mega czadersko wszystko wygląda, jest w takich stonowanych, szarych kolorach. Z dodatkiem neonowego spraya. Ten uchwyt mi się mega podoba i generalnie jeżeli chodzi o całą fakturę, to jest to takie chropowate, śliskie, ale mega przyjemne. Taki mural przypomina w dotyku. No generalnie opakowanie jest mega dorobione. I najbardziej mi się podoba ze wszystkich naszych otwieranek właśnie ten kartonik. Na każdej ściance po prostu coś się dzieje. Tutaj mamy nasze łupy, które możemy trafić i one są świetnie zaprezentowane. Tutaj mamy ich 6, a ja poluję na tą sekretną, szarą. Totalnie mi się podoba. I miejmy nadzieję, że ją dzisiaj trafimy. Dobra, kochani, otwieramy nasze Easy Open. I tutaj, kochani, pocieszcie się tym dźwiękiem. Jest przepiękny. I zwiastuje zawsze świetne łupy. Dobra, ostrożnie z tymi kartami. Tutaj zapewne właśnie początek. Dlaczego to wyszło? Nic nie widziałam. Dobra, kochani, otwieramy. Wyskoczyła mi karta, a myślałam, że ta karta kolekcjonerska to jest właśnie o ta początkowa i na odwrocie będzie zaprezentowane, a tutaj mi nagle wystrzeliła karta. Wiecie, to jest to, o czym mówiłam. Czasami one są po prostu wlepione w saszetkę bokiem i strzelają podczas wyciągania totalnie. Dobra, otwieramy. <gasps> Mamy Stitcha w klasycznym kolorze, w różowej bluzie i jeansach. Ej, mega się cieszę, ponieważ wow, on ma nawet na plecach napis Stitch. Ale czy tu nie powinno być jeszcze jakiejś zawieszki? Nie powinna być zawieszka? Ej, powinna być zawieszka. Dobra, zaraz przejrzymy jeszcze opakowanie, ale chciałabym wam powiedzieć, że mega zależało mi na Stitchu w oryginalnym, klasycznym kolorze, ponieważ można jeszcze trafić Stitcha w różowym kolorze. I on bardziej przypomina Angel, no ale to jest jednak Stitch, a mi właśnie zależało na tym klasycznym kolorze. O, i mamy aloha, aloha. Generalnie jeszcze powinny być breloczki, ale spokojnie. Zaraz zajrzymy jeszcze do pudełeczka, ponieważ no nie zaglądałam, bo nie chciałam patrzeć na kartę, która mi oczywiście wystrzeliła. Wow, i to jeszcze fioletowy nam się trafił! Mega! Wow, fajosko. <gasps> On jest metalowy, ale czadersko. Mega. I bardzo podoba mi się to, że jest w kształcie głowy Stitcha. I generalnie tak wygląda każda seria, co nie? Że breloczek jest głową, kształtem głównej postaci bajki. Wiecie, o co chodzi, nie? Nie no, mega, mega dorobione. Ale to czadersko wygląda i mega pięknie. Piękny nam się kolor trafił. Jestem bardzo zadowolona. On nawet stoi! Bo ma takie, spójrzcie, plastikowe łapki. On jest generalnie pluszakiem, ale to, co mu wystaje poza ubranko, to jest właśnie plastikowe. Czadersko. I jeszcze mamy kartę kolekcjonerską, która oczywiście wyskoczyła. I sprawdźmy to. Wow, i to też ma taką fakturę muralu. Mega. Nie wiem, czy widzicie to. Ale właśnie, tak jak widzicie takie nierówności, to to nie jest narysowane, tylko rzeczywiście ta karta jest taka nierówna. I na odwrocie mamy oczywiście mur. Mega kit.
Ej, kochani, nam się trafił taki nawet bardziej fioletowy, ponieważ są niebieskie do trafienia Stitche. Ten jest niebieski oraz ten jest niebieski. Różowe dwa oraz dwa fioletowe. I nam się trafił fioletowy, ale czadersko. I ten najbardziej nawiązuje do naszego kanału, więc jestem mega zadowolona. I kochani, tylko spójrzcie, jak to pięknie się prezentuje. Tyle fantastycznych łupów. I otwieramy ten ostatni. I nasze Easy Open. Nie mogło być bardziej easy. Dobra, i tutaj naprawdę musimy uważać z tą kartą kolekcjonerską. Oj, żeby nam nie wyskoczyła. Dobra, delikatnie. Okej, mam nadzieję, że ona nie jest przyklejona nigdzie. Nie, wszystko git. I kochani, otwieramy. I nasz ostatni łup, ostatni Stitch to... Ale czaderski! Ale mega! Cosmic? Wow! On ma czapkę, bluzę z kapturem i wygląda totalnie odjechanie. Mega! O wow! Ej, można w ogóle ruszać jego rękoma. Patrzcie. Tak, tak, tak. O wow! OMG. Nie no, genialnie to wygląda. Czapeczka jest welurowa, bluza skórzana, kaptur taki klasyczny bawełniany i jeansowe spodnie. To jest niesamowite. I ta piękna metka z głową Stitcha Miniso. Jestem naprawdę pod totalnym wrażeniem dzisiejszych łupów. Okej, patrzymy, co mamy tam jeszcze. Oczywiście kartę kolekcjonerską i breloczek. Karta i trafił nam się Vaporwave. Breloczek, który jest taki ni to neonowy, ni to pastelowy, ale fajnie to się prezentuje. I spójrzcie, na tym breloczku jest napisane Miniso. Mega. Wow, wielkie wow. Co nie? Wielkie wow. I wyobraźcie sobie, kochani, wy, wasz plecak i taki Stitch przy nim. Albo torba. Totalnie czadersko to wygląda. I kochani, jak pamiętacie, ja mam Goofiego z Pop Marta, też taki duży breloczek. I jak byłam w Disneylandzie, to ja nosiłam go przy spodniach. I dosłownie z przodu przy szlufce miałam na pasek przypiętego go. I też to czadersko wyglądało, więc taki tip modowy dla was. W dzisiejszym odcinku trafiliśmy ekipę Mikiego, klasyczny, różowy oraz czarno-biały z posypką, Kubuś Puchatek w przebraniu wiewiórki, fioletowy Stitch w różowej bluzie oraz różowy Stitch w szarej bluzie z niebieskim kapturem. Kochani, tak oto prezentują się nasze dzisiejsze łupy, z których jestem totalnie zadowolona. Trafiły nam się najlepsze możliwe breloczki z tych wszystkich serii. Dosłownie. Mickey Fun Crash mamy klasycznego oraz totalnie najlepsze z najlepszych możliwych. Stitch mamy fioletowego, który mega pasuje do naszego kanału oraz różowego z czaderskim ubraniem. Jeżeli chodzi o Kubusia Puchatka, to liczyłam na kostium jakiegoś przyjaciela, a tutaj trafiła nam się wiewiórka, więc no ten Kubuś Puchatek jest taki okej. Kolejna czaderska rzecz, a mianowicie stędzikowy zabieg Miniso. To oto pudełeczka Możemy wykorzystać jako pudełka kolekcjonerskie gablotki do naszych breloczków. Bo oczywiście je się kolekcjonuje, więc tyle ile macie, to wszystkie możecie wpakować w gablotkę i pięknie je postawić na półkę. Więc jak ich nie nosicie, to po prostu odkładacie i czekają na super stylówkę. I szczerze, to jest mega świetne, ponieważ oni robią tak dorobione opakowania, że aż szkoda je wyrzucać, więc tym oto sposobem możemy je zachować. Z dzisiejszych łupów mam dwóch faworytów, a mianowicie klasyczny Mickey oraz fioletowy Stitch. A wy koniecznie dajcie znać w komentarzu, który z naszych łupów najbardziej wam się podoba. Mega mnie to ciekawi. Mega dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o poniedziałkowym quizie na moim Instastory. Podbijajcie odcinek oraz klikajcie w kolejną propozycję odcinkową na moim kanale. Piąteczka!